Witam, tutaj właśnie mamy świdośliwę. Bardzo fajny krzew owocujący. Bardzo pyszne owoce. Owoce są wielkości borówki. Niektóre nawet mogą być większe, takie naprawdę dużej borówki. Więc bardzo fajny owoc. W smaku przypomina trochę mm, taką aronię. Tylko nie ma tej cierpkości aronii. Ze smakiem właśnie borówki mieszanej z jagodą. Więc bardzo dobry smak, pyszne są naprawdę, słodziutkie, delikatnie kwaśne. No super. Jeżeli ktoś nie ma, to polecam sobie kupić, posadzić. Jest pierwszy tylko, znaczy jest taki problem, że pier-, przez pierwszy rok, dwa, ona się ciężko ukorzenia, ciężko rośnie, ale gdy już te krzewy mają około metra wysokości, to, to naprawdę już zaczyna bardzo się piąć i często owocować. Owoce daje gdzieś tak koniec czerwca, początek lipca. Już są dojrzałe. Pyszne są. Już ciężko się oprzeć nie jeść. Mm, więc tak, chodzi o to, że jeżeli one są małe, to pew-, prawdopodobnie jest jakaś odmiana, jakiś robaczek, jakieś zwierzątko, żyjątko, które po prostu zjada młode pędy, tak? Czyli ten cały, całe to, co, co właśnie się rozwija. I jeżeli ono to jest zjedzone, one przez to właśnie nie chcą rosnąć. Dlatego jest na początku właśnie ciężko je utrzymać przy życiu. Ale gdy już przetrwają ten okres młodzieńczy, naprawdę rosną szybko, bardzo ładnie owocują. I to jest właśnie część krzewu. Owoców jest mnóstwo, tylko już zostały pozjadane w części, bo one nie, nie owocują równomiernie, tylko owocują stopniowo. Młode pędy wyglądają tak, długie patyki. No dosłownie jak z aronii.
Krzew wygląda tak. Bardzo smaczne owoce. Już gdy jest naprawdę sporych rozmiarów, zaczyna naprawdę fajnie owocować. No mówię, jedyne jest to, że owoce nie, nie równomiernie to, no, dojrzewają, więc widać, że te, które były pierwsze zapylone, są już fioletowe, tak? Taki mocny granat, a niektóre są jeszcze całkowicie zielone, jeszcze nawet malutkie, nie, nie rozwinięte. Tam jest takie ładne skupisko dojrzałych. U mnie to naprawdę fajnie rośnie. Już trzeci sezon, gdzie naprawdę już owocują. Te krzewy mają około sześciu lat, to jest ich siódmy chyba rok egzystencji tutaj. Mają tak do, do, do najwyższego miejsca około sto osiemdziesiąt dwa metry. No tak będę chciał właśnie je utrzymać przy takiej wysokości. To widać pędy, które mają już około dwóch metrów. O. No naprawdę polecam, fajna roślina. Owoce się nadają do konfitur, do przetworów, ale najlepsze są na świeżo. Wystarczy się przejść, zjeść najbardziej dojrzałe. I tak można codziennie cieszyć się przynajmniej cały miesiąc. trzydzieści dni śmiało można je zbierać. Długo owocują. Bo już gdy pierwsze są dojrzałe, to zanim następne dojrzeją, te ostatnie, to trochę czasu minie. Więc polecam. Ja mam tutaj w rządku dziesięć sztuk posadzone co jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów. Może trochę za gęsto, ale nie mam bardzo miejsca, tak tego wszystkiego mam sporo. Więc chciałem, żeby to się wszystko ładnie mieściło. Cały rządek ma około ośmiu do dziesięciu metrów. Niecałych. No to sobie będą tak rosły. Będę chciał utrzymywać na wysokości maksymalnie dwóch metrów. Tak samo jak i aronię, żeby mi bardzo nie wybijała do góry. No, ciężko będzie zrywać, to później w ogóle zacieniają też inne rośliny. Więc nie chcę, żeby to mi zacieniało cokolwiek.
Tak to wygląda ta uprawa. Tam widać ładny. Tylko nie chcę ostrości złapać. Piękne, fioletowe owoce. Więc polecam i, i do następnego filmu. Cześć.